Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest No Man's Sky. Co to były za dźwięki? Aha, dobra. To jest No Man's Sky i ciekawostka na dziś. Cóż, mam lekką karę na przyszłość. <laughs> Gra nie posiada autozapisu. To był błąd z mojej strony, że o tym nie pomyślałem i tego nie sprawdziłem. Wziąłem to raczej za pewnik, że zapisuje się w momencie wyłączania tam, gdzie stoję. Możliwe, że gdzieś tu jest, jeszcze zerknijmy, tylko czy nie ma jakiegoś ręcznego zapisywania. Nie, widzicie, są dane zapisu i te oto dane zapisu pojawiają się w momencie, gdy dotkniemy ostatniego punktu zapisu, czyli na przykład tutaj kapsuły desantowej. A, mogę wyłączyć sobie światełko. Spoko. Czyli zapis był tu, więc kawałek drogi, którą ostatnio próbowaliśmy pokonać w tamtym oto kierunku, straciliśmy niestety. Stwierdziłem, że nie będę tego pokonywał na razie sam. Spróbujemy to zrobić wspólnymi siłami. Dlatego też jak widzicie... A nie, tutaj, nie, przepraszam, w opcjach. Dlatego też jak widzicie tutaj nie zapisało się, że wysłałem te dwa potworki do kosmosu. Aha, czy mój statek jest widoczny? To jest taki... Statek się też widzę nie zmienił. Ponieważ w opcjach odblokuj zawartość dodatkową jest statek Horizon Omega Ship, który jest dostępny za preorder za to, że grę zakupiłem wcześniej. Dziwne trochę, bo wcześniej te dwie... Dobra, może ten statek się pojawił, bo tutaj przenosiłem, pamiętam, poza grą przeniosłem te dwie takie te, co tam zrobiłem, jak to się nazywało? Blachy karytowe. O, one gdzieś muszą być, może ja je mam w ekwipunku przy sobie. Tak więc zaakceptujmy, żeby statki się zamieniły. Teraz w miejscu mojego statku powinien być inny. A te blachy karytowe, tak, mam przy sobie. To teraz mogę je wysłać do statku. Statek, jak widzicie, teraz mam inny. To jest ten statek, który był widoczny w wielu trailerach i statek, który otrzymałem za to, że grę kupiłem przedpremierowo, że byłem frajerem. <laughs> Ha, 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 że tak sobie powiemy, jak niektórzy by to mówili. Tak czy siak.
Energia podtrzymania życia.
Jest niska energia podtrzymania życia. Uważam, że troszkę ten kombinezon gada od rzeczy, ale przyznam, że podoba mi się to, że gra ma pełną polską lokalizację. To na pewno przyjemne, chociaż moim zdaniem to może wywołać dużo dziwnych sytuacji związanych, nie wiem, z rodzajnikami i tak dalej. Szczególnie, że właśnie gra jest oparta na generowaniu proceduralnym, więc zobaczymy, jak dobrze to będzie współgrało z tłumaczeniem. Jak już mówiłem w ostatnim odcinku, będę chciał pobiec do tamtego kamola, bo wygląda on ciekawie. Dobra, zmęczyłem się. Tamtego kamola prawdopodobnie oleję, bo wygląda jak po prostu skupisko żelaza. Ale no. Ale potem pójdę do zbiorowiska herydu. Zmieniłem sobie troszkę ustawienia grafiki. Zmieniłem filtrowanie anizotropowe na 2 z 4. Poza tym wszystko pozmieniałem na wysokie i wyłączyłem ogranicznik maksymalnych FPS-ów, ponieważ był ustawiony na 30, dałem na brak ogranicznika, jak widzicie raczej... A nie, dobra, pewnie nie widzicie, bo to ja widzę znaczek od nagrywania. Utrzymuję gra mniej więcej 60, niestety nadal spadki się pojawiają. Optymistycznie liczę, że twórcy coś z tym zrobią. Więc na razie nie będę się czepiał, jakby nie patrzeć, gra ma dopiero 2 dni, ten first day patch, czy tam day zero patch, coś mógł... O, co to jest? Coś nowego. Skanujemy sobie kwiatuszka. O, i mogłem z niego zebrać troszkę... O, platyny, milusio. Platyna może do czegoś być potrzebna. Straciłem odkrycie tego kwiatka, który mnie atakował niestety. No ale tyle dobrze, że przynajmniej teraz nie mam HP straconego, a pewnie jeszcze nie jeden taki kwiatek tutaj znajdę. Więc w międzyczasie możemy podbiec do tego kamola i zobaczyć, co on tu nam daje. Oj, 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 co to było? Gdzieś tu heryt się przed chwilą pojawił, co to? Ło. Co za dziwne. Też zeskanujemy, wygląda co najmniej dziwnie. A nie, to na Escape'ie sprawdzałem odkrycia, dobra. Takie dziwne. Dobra, na razie nie będę zmieniał nazw tego, co odkrywałem, bo wygląda tak sobie. O, nie, dobra. Nie będę tego niszczył. Dobra, to jest jakiś kamol. Oj, to jest heryd. Heryd, czyli to jest to, co ja potrzebuję obecnie, tak? Dobrze mówię? To jest mój statek. Tak, potrzebuję 200 herydów. Ło, dziurę na wylot mogę w tym wiercić. Ej, zaraz się mogą tu zjawić te zwiadowcy. On się przegrzał pistolecik.
Dobra, no plus jest taki, że znalazłem heryd szybciej niż myślałem. Widzicie, dobrze, że postanowiłem pójść do tego komola. Ojej, tu mogę jakąś w ogóle jaskinię wywiercić. Tam jest złoże herydu. Ale tak, i tak pójdziemy do tego złoża herydu sprawdzić. Sprawdźmy jednak, bo interesuje mnie coś innego. Czy w tej grze istnieje fizyka obiektów niszczalnych? Otóż nie. Minecraft jest silny w tej grze. <laughs> Tam również tak większość skał może po prostu sobie lewitować. Dobra, poczekajmy, aż mi się prawie przestanie przegrzewać. No i potrzebuję jeszcze 20 cynku, tak? Czyli co, już zebrałem dość herydu? Tak szybko? Bardzo szybko w takim razie można znaleźć jego. Dobra, sprawdźmy. Tak, posiadam już ponad 200 herydu, potrzebuję jeszcze 20 cynku. Zaraz będziemy go szukać. Ale aha, sprawdźmy jednak, ile ja mam przy sobie. Herydu, 250, a już zacząłem kolejną paczkę. To przeniesiemy sobie do statku, bo skoro mam zapełnione, to przecież nie chcemy przepełnić sobie. Ja zresztą zbiorę drugą paczkę już. I od razu też to wyślę do statku, bo według mnie ten heryd może się przydać po prostu. Skoro potrzebuję go do napraw statku, to prędzej czy później prawdopodobnie będę go potrzebował więcej. Więc jeżeli znalazłem takie duże złoże, grzechem byłoby z tego nie skorzystać. Potem będzie trzeba stąd uciekać, zanim strażnicy się zjawią. Dobra, mógłbym co prawda jeszcze tutaj kopać, ale nie wiem, czy to jest bardzo mądre rozwiązanie. Patrzmy, jak tam mój... Ile mam? 136. To jeszcze troszkę mogę w sumie. Właśnie, bo nie wiem, jak to jest głębokie to złoże. A nie, ono po prostu chyba troszkę tylko wchodziło w ziemię, więc... Jeszcze tu jest kawałek. Jeszcze tu. Nie? No i co? Wychodzi na to, że wyeksploatowałem całe złoże tutejsze. Dobra, to możemy biec dalej. Za jakiś czas trzeba będzie te wszystkie kwiatki zbierać, bo ciekawi mnie też... O, lecą... Nie, to jakieś... To jakieś ptaszki. Są chyba za daleko, żebym mógł je zeskanować, ale też dobrze wiedzieć, że tutaj coś takiego jest. O, może spróbujemy te. Halo, próbujecie zeskanować? Nie, za daleko jest? Chyba tak, czerwona kropka oznacza, że ten obiekt jest za daleko, żeby go zeskanować. Ej, o. A może jest za daleko w sensie w tym. Temperament obojętny, dobra, to nie będę go atakował. Tej zwierzaczku. O. Powinien być, że temperament strachliwy w takim razie. Aha, ale zniknął mi znacznik herydu.
Nie, to jest ten... Nie, to możliwe, że po prostu ten znacznik herydu zmienił się... Wydaje dźwięk jak małpa. Ten znacznik herydu zmienił się teraz po prostu w miejsce do zwiedzenia, a nie już złoże, które mnie bardzo interesuje, ponieważ mam dość tego, co potrzebuję. Co to jest?
Energia podtrzymania życia niska.
Temperament ostrożny. O. To jest to samo, tylko w małej wersji? Tak, bo zielona kropka, czyli znane. A, czyli czerwone kropki oznaczają, że to są po prostu nieznane stworzenia. Albo obiekty. Dobra, w takim razie na razie wybierajmy się... O, co to było czerwone? Czegoś tu nie zeskanowałem? Może tego? A! Dobrze, Zygfryd zwiadowca. Odkrywca. Nie wiem, jak zwał, tak zwał. Tam jest, no dobra. Oho, jaki widok. Do statku podobno daleko, no ale mu się trudno. Jeden pytajnik tam, dobra. Więc na razie sobie lecimy. Sprawdźmy tylko może... Dobra, nie mam nic zapełnione, to spoko. A mogę sobie coś ulepszyć? Nie, ale mógłbym doładować sobie podtrzymywanie życia.
Technologia naładowana.
To może być według mnie istotna rzecz. Aha, i tak muszę Pluton jeszcze znaleźć. No właśnie. Żeby aktywować, żeby sobie ulepszyć, znaczy, żeby sobie zatankować. <laughs> O! Nie, myślałem, że to niebieskie coś. A, jednak? No nie, po prostu Kamola skanuje. Spoko. To też wygląda coś podejrzanego, nie? Dobra, nie ma nic więcej. Tu coś łazi, czego nie znam. Jest chyba tak, że żebym mógł zeskanować, to musi w pełni wypełniać ten mój dziwny celownik. Jaki ostrożny temperament, dobra. Dieta, zwierzę pasące się. <laughs> Można karmić w ogóle niektóre z tych zwierzaczków, widziałem. Można podejść i nacisnąć karm. O. Ale nie wiem, co dodaje. Może tyle, że nie będzie przede mną uciekał? O. I teraz jest moim... Ten świniopodobny coś jest moim best friendem, ale nadal przede mną ucieka, więc niech się wali. Tam więc widzę kolejne złoże. O, to jest może to mięso. Wcześniej miałem oznaczone złoże herydu. Ale mnie teraz interesuje złoże cynku. Jak się tu wyszukuje? A, dobra, na C przecież chyba, nie? O, co tam jest? To są może jakieś wieże albo coś komunikacyjne. Co tu jest? Bo to jest blisko chyba. <clears throat> O! Nowa roślinka i jakiś nowy izotop. Tam 9. A nie, dobra, to mogę zebrać, no, a ja to chciałem zniszczyć, ale ze mnie burak. Dobra, tam widzę jakieś wieżyczki. Tu jest ten izotop. Tam jest cynk. Dobra. Tu jest jakaś tarcza. Kurde, bele, tyle do zwiedzania, nie wiem, w którą stronę iść, ja pierdzielę. Dobra, trzeba będzie potem w tamtą stronę pójść do cynku i tej tarczy, ale najpierw chcę tutaj punkt kontrolny sobie zwiedzić. A to może to... Nie, dobra, przed chwilą myślałem, że... O, jest tutaj cynk w pobliżu. Aha, to nie są wieżyczki, to są jakieś... A, to są po prostu do zbierania jakieś kolejne te... O, platyna, spoko. Dobra, ale najpierw dotrzemy tutaj do tego kolejnego punktu kontrolnego. Co to było? Dobra, węgiel. Szczątki. Wymagany produkt Atlas Pass. Kurde bele, skąd ja wezmę ten Atlas Pass? Pewnie gdzieś będę musiał w świecie znaleźć. Co tu w środku? Nic nie znaleziono, no jakie chamstwo. No niestety Atlas Pass W1, cokolwiek znaczy to W1, zakładam, że to jakiś poziom albo coś takiego. Dobra, może uzupełnimy sobie przy użyciu węgla mój pistolecik. Widzę, że ten tam 9 też może to zrobić. Co, doładuje o 32% wtedy, tak? Kurde, ciągle zapomniałem, że na Escape zamykam całe okno, a cofię się tylko klikając prawy przycisk myszy. Muszę do tego przywyknąć. Tak czy siak, trzeba znaleźć cynk i ogniwo warpowe. O kurde, ogniwo warpowe to raczej gdzieś kupić trzeba będzie chyba. Dobra. Zapisujemy sobie punkt kontrolny i uświadamiamy sobie, że gramy od 15 minut. Co się dzieje? Jak ten czas leci? Chyba będę musiał zacząć robić pół godziny odcinki normalnie. Dobra, tu gdzieś powinien być cynk chyba, nie? Nie? No ale przecież był tu cynk. Nie, jest żelazo. Tam są jakieś wykrzykniki. Tu coś jest, co to jest? Jest cynk. Superaśnie, ten kwiatek daje mi cynk, muszę go zeskanować. Dobra. Ten kwiatek znam? Nie znam. Zacnie. A właśnie, a czy ja zeskanowałem te duże, okrągłe coś? Bo nie przypominam sobie. No właśnie. Ja tylko zdemolowałem jedno takie. Hehe. Strażnicy. Ciekawe, czy mogę... Ej, nic nie niszczę. Zwiedzam sobie. Aha, może ta czerwona tarcza oznacza, że w pobliżu są strażnicy, którzy obserwują moje działania. Jest jakaś kapsuła desantowa? Kurde bele. Dobra, szukam cynku.
Tu coś jest i to może być cynk. Ale możliwe, że zebrałem go już dość, bo widzę, że gra mi podpowiada, żebym wrócił sobie do statku i naprawił silniki. Myślę, że to bym mógł zrobić nawet teraz. Skanujmy tylko, czy w okolicy nie ma czegoś bardzo interesującego. O, tam jest jakaś skrzynka. O, i tu jest jakieś coś duże. I więcej cynku chyba. Nie, to jest oznaczenie chyba tylko tego złoża żelaza, chyba że cynk jest w środku. A jest w środku, patrzcie go. Ale jest zakryty tym. Nie rozumiem, co oznacza ta czerwona tarcza. Mam nadzieję, że to nie oznacza, że ci strażnicy mnie obserwują, bo jeśli tak, to zaraz mnie dopadną. Statki lecą. Halo, co to za statki? Kurde, o tu co to kamol, kamol, dwa kamole różnego koloru. Ja pierdzielę. Jedna planeta, tyle do podwiedzania. Pomyślmy teraz, ile to jest planet. No, chociaż jest zawsze ryzyko, że tych planet będzie od groma i wszystkie będą takie same. Tego się trochę boję, ale ponoć nie wygląda to tak źle, więc pozostajemy optymistycznie nastawieni, bo dlaczego by nie? Ciś, ciś, ciś. Trzeba to rozwalić szybko, tylko zanim się tu zwiadowcy coś pojawią. Aczkolwiek przypuszczam, że oni tu się pojawią dopiero jak to rozwalę. Czyli krótko mówiąc nie lubią, jak rozwalam te kamienne, okrągłe coś. O.
Pól w ekwipunku kombinezonu.
Oj.
Energia podtrzymania życia niska.
Dobra, zeskanujmy sobie więcej kwiatków. Nie, tam coś jest, coś czego nie... Aha, te latające ptoki. Leci zwiadowca, dobra, trzeba się zawinąć, zanim się kapnie. Heryt, o! A tam jest co? Bo to miało inny kolor na tym skanerze. Więc sprawdźmy, co to jest za ten. Czekajcie, są jakieś czerwone kryształy w ogóle. Co to są za kryształy? Bo kombinezon jest pełny, więc tak. Płyta tarczy. Co mi daje ta płyta tarczy? Nie wiem. Nie mam pojęcia, do czego ja to mogę użyć. Zakładam, że do jakiegoś tego, jak to się mówi? Pluton, o. Zakładam, że energię tarczy to ja używam do jakiegoś ładowania.
Kombinezonu.
A brak wolnych pól. Dobra, to mi powiedziało, czyli krótko mówiąc, jak będę chciał zebrać coś nowego, to będę musiał najpierw zrobić miejsce. O, widzę to, co atakuje. Nie, nie, ja chcę to. Oj, oj, no i zdążył mnie zaatakować.
Już odkryte? Dziwne. Tak czy siak rozwaliłem dziada. I co to jest? Nikiel. Niklu jeszcze żadnego nie mam. Czy mogę to jakoś zeskanować? Nie, to jest po prostu złoże. Ale duże złoże, ja pierdzielę. Pytanie natomiast brzmi, czy mi nikiel będzie do czegokolwiek potrzebny. O, leci zwiadowca, żeby sprawdzić, co tu zabiło tego plującego kwasem. Nie? Poleciał sobie dalej. Dobra, tam są ci dziwni biegacze. Tu jest troszkę platyny. Mam nadzieję, że mój kombinezon będę mógł potem jakoś upgrade'ować, żeby więcej wolnych pól mieć tutaj. Natomiast na obecną chwilę coś by wypadało przetransportować do statku. <clears throat> Tylko pytanie brzmi co? Płyta tarczy, akumulator tarczy. Wydajne przechowywanie energii, nie mam pojęcia, co to znaczy. Dobra, załóżmy, że to nie będzie mi teraz potrzebne i troszeczkę niklu sobie zbierzmy. Na wylot, a co? Ciekawe, czy mogę sobie na to wejść teraz? Mogę. Zrobię sobie takie schodki. Stąd będę miał, z góry będę miał bardzo ładny widok na wszystko. O, myślałem, że spadnę przez chwilę. No i co? Teraz sobie użyjmy skanu. W tamtym kierunku gdzie była jakaś skrzynka, więc zaraz tam będę musiał pójść. Zakładam, że jednakże skan mi odkryła tylko to, co mam na oku. No, to jakaś roślinka nowa. O, nawet mogę zeskanować z takiej odległości. Spoko. Aha, mogę naprawić to już, tak? Dobra.
Technologia naprawiona.
Teraz muszę to zatankować i potrzebuję do tego tam 9. Mam tam 9. Tylko że w kombinezonie. Dobrze, że go nie zużyłem do załadowania pistoletu, bo przez chwilę mi to gra proponowała. <gasps> Plutonu użyłem, ale jestem głupi. A ja tego plutonu miałem mało, no trudno, dobra. Węgla trzeba teraz znaleźć, żebym mógł go zużywać do innych rzeczy. Tam 9 mam 32 jednostki, a potrzebuję tutaj, nie wiem ile potrzebuję. Dobra, oleć na razie. Ło, jak nisko przelatują te statki. Podobno gra posiada w sobie taką asystę, że niemożliwym jest rozwalenie statku o powierzchnię planety. To jest takie troszkę idiotoodporne. Co to za kamień milowy podróży zaliczyłem? A, to naprawienie statku, no spoko. Mogę znowu zebrać to? Nie. Dobra. Idziemy w tym kierunku. Napełnij paliwem silniki startowe. No właśnie. Co mi jest potrzebne? Pluton, który właśnie zużyłem. Jestem głupi.
No ale mówi się trudno. Gdzieś tu w okolicy pokazywało mi jakąś skrzynkę wcześniej. Tak czy siak musimy zlokalizować jeszcze Pluton. O, tu jest skrzynka. Zanim będę mógł wyruszyć gdzieś z tej planety. Tak więc w tym odcinku raczej tego nie zrobimy. Powiem więcej, ten odcinek zaraz by trzeba kończyć. Nie mam Atlas Passa nadal niestety.
Ekwipunek pełny.
To mam pełny ekwipunek, więc coś by tu wypadało przenieść. Tylko co? Może ten wisiorek. To jest tylko chyba jakaś rzecz do sprzedania. Dobra, co jest w środku? Gekomiętka. Aha. Produkt jadalny, uwielbiony przez geków. <laughs> Zażycie umożliwia długotrwałe wydzielanie gazów o niezwykle przyjemnym zapachu. Ha! Czyli zjesz i potem pierdzisz fiołkami. <laughs> Super. Dobra, kryształ. Kryształy dają mi pluton, więc to jest coś, co definitywnie jest mi potrzebne. Tam jest też jakaś błyskawica, nie wiem, czy to nie jest też kryształ. Oj. Strażnicy. Tam jest co? Jakiś punkt kontrolny chyba, ale ja przy nim chyba byłem. To jest ten, przy którym byłem już, no. Tu natomiast jest jakiś ała ze zbyt dużej wysokości spadłem. Czy ja ten kwiatek zeskanowałem już? Tak. Ale on mi daje tam 9, czyli coś, co mi jak najbardziej będzie przydatne. Dobra, wyruszę może w tym kierunku póki co. <clears throat> Nie wiem teraz, czy jako, że jestem na planecie geków, to ja jestem też gekiem, czy ja się tu po prostu rozbiłem. Teoretycznie tam jest wrak mojego statku, więc chyba się tu po prostu rozbiłem. Ale mogę w takim razie spotkać jeszcze geków. To również może być ciekawe. Dobra, idziemy w tą stronę, bo jest i błyskawica, i coś niebieskiego. A to może oznaczać Pluton i tam 9. Jest a nie, przepraszam, platynę i Pluton, chciałem powiedzieć. Tam 9 ma chyba inny symbol. Dobra, jest natomiast kryształ. Bardzo zacnie. Dobra, zajrzyjmy co tam, jak tam. Multinarzędzie. Wypadałoby też je zatankować. Niestety mam tylko Pluton i tam 9, których nie chcę w tym celu przecież zużywać. Tu potrzebuję Plutonu, tu potrzebuję tam 9, ale przypuszczam, że musiał mnie najpierw przenieść do statku, a zrobię tak, będę miał ich troszkę więcej, chociaż widzę, że moje zasoby Plutonu zaraz będą pełne. O, czyżby jeszcze platyna? Bardzo zacnie. Drzewko. Ja drzewek nie zeskanowałem, więc wypadałoby to zrobić. Nowo odkryte, bardzo zacnie. O, tego też nie kojarzę.
Co to daje? Węgiel. No dobra. Potrzebuję trochę węgla, żeby zatankować mój...
Ekwipunku kombinezonu.
A ja nie mam miejsca na węgiel. Oj, oj, oj. Dobra, to na razie przeniesiemy. Bo potrzebuję zdobyć węgla, żeby zatankować moje multinarzędzie. Więc rozwalimy sobie dwa drzewka i zawijamy się, zanim zwiadowcy tu przyjdą, czy tam strażnicy. Bo oni tu widzę bardzo... O, już leci skubany, słyszę go tam. Dobra, to jeszcze to drzewko. I uciekamy stąd. O! Nagle wysoko się tu ukazała jakaś dziura. Myślałem, że głębsza. <laughs> Dobra, tu widziałem gdzieś coś mi mrygnęło do zebrania. A tu jest coś blisko. O, jest, dobra, do zebrania. Tu po prawo. O, co to jakiś niebieski.
Brak wolnych pól w ekwipunku kombinezonu.
Ojejku, zużyłem, ale zwaliłem sprawę. Dobra, trudno. Zatankujmy multinarzędzie węglem.
Technologia naładowana.
Bardzo dobrze. I tu coś jest, o, kolejne statki latają. Ja pierdzielę, ja też chcę latać, ja też. O, co tam jest na dole? Ej, jakieś dziwne miejsce. Tam jest... O, co to za plusik? A to jest to, co mi uzupełni chyba ten... energię kombinezonu? Nie, zdrowie.
Energia podtrzymania życia niska.
Spoko, podleczyłem się, przy okazji spadło trochę na energii podtrzymania życia, ale tu jest jakaś błyskawica, jeszcze widziałem. Gdzie to było tu? Tak. Aha, bo to jest... O właśnie, tam 9, tego poszukiwałem. To już odkryłem, dobra, tu gdzieś ten pytajniczek jest tam. Zajrzymy, jak tam wygląda zawartość mojego ekwipunku. Przenieśmy pluton może i tam do statku i spróbujmy użyć ich do zatankowania. O, patrzcie, tyle plutonu starczy na 90%, a tego na 80%. No i super! Hipernapędu niestety nie naładuję. Zakładam, że jednak specjalnie dostałem taką, a nie inną ilość, żebym na początku mógł sobie tylko troszkę polatać. No i przy najbliższej okazji powinienem wyruszyć do statku, żeby odlecieć z tej planety, ale to raczej w następnym odcinku. Na razie tylko sprawdzimy, co będzie tutaj. O kurde. Popioły. Ho, ho, ho. Sięgam, dotykam kamiennego markera i czuję konwulsje wstrząsające moim ciałem. Umysł wypełnia mi prawdziwa historia geków. Jesteśmy władcami galaktyki, panami kosmosu. Każdy wróg upadnie przed potężnym królestwem geków. Jesteśmy pierwszymi pomiotami. Dziwnie to brzmi. Spójrz na nasze dzieła i rozpaczaj. Poproś o naukę języka. Oczywiście, dlaczego by nie? Zdobywasz nową wiedzę o gekach. Super.
Uczysz się słowa rasy Gek oznaczającego wysoka, czy coś. Moja reputacja wśród tej rasy się polepszyła. Fikuśnie. Czy ja mogę te drzewa zeskanować jeszcze? To jest takie pytanie całkowicie na pewno powiązane z tematem. O właśnie. No i super, dobra. Czyli rozumiem, że z tym mnie już nic nie łączy, z tym dziwnym cosiem. O, jaka dziura. Ale zobaczę, czy tu coś jest ciekawego w okolicy. Dużo błyskawic, ale one są raczej gdzieś poniżej mnie. Co to jest natomiast to? No właśnie, to jest kolejna rzecz, której nie zeskanowałem jeszcze. Lód Lochit, spoko. A to? A, tego też nie zeskanowałem. A to? Albo te grzyby? Węgiel, żelazo, żelazo. Ej, jaskinię znalazłem. Ja pierdzielę. Ale wiecie, co jest najgorsze, nie? Że... Dobra, ja pewnie ten filmik po prostu potnę, bo już ponad 20 minut nagrywamy, a kurde bele, no jaskinię znalazłem, no ja pierdzielę, no co? Proszę zeskanować to, co to jest. Nie, to nie jest nic interaktywnego? A to lipa. Nie. Dobra, wiecie co, to nie. Tu się pożegnamy faktycznie. To jakiś świeci. To już znam. To? A! Dobra, ja się z wami żegnam, po prostu nie będę wyłączał gry, tylko od razu odpalę następne nagrywanko i w następnym odcinku zwiedzimy jaskinię i może wrócimy do statku, a może zrobimy coś innego. Tak czy siak, ja już się z wami żegnam, to było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Hej!